Dzień dobry, zapraszam na Chorzowski Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń. Damy i huzary. Koncert Marcina Wyrostka. Rozbudowa miejskiego monitoringu. Clearex przegrywa derby z Nbitem.
Teatr Robotniczy imienia Bolesława Barbackiego z Nowego Sącza zaprezentował w Chorzowskim Centrum Kultury jedną z najświetniejszych komedii Aleksandra Fredry.
Damy i huzary, jedna z chyba z najśmieszniejszych, najbardziej lubianych jego komedii, przyrównywana, gdybyśmy to tak polskimi, takimi współczesnymi kategoriami rozumowali, do najlepszego gatunku farsowego.
W sztuce, jak w wielu dziełach autorstwa Fredry, akcja kręci się wokół miłości i małżeństwa. Bohaterowie stają przed dylematem, czy zawrzeć małżeństwo dla pieniędzy, czy wziąć ślub z miłości.
Wyszydzająca jak zwykle przywary nasze narodowe, ale przy okazji powiedziałbym, że to taka komedia troszkę romantyczna, bo wszystko tutaj rozgrywa się o miłość, <laughs> prawda, dwojga młodych ludzi, która jest jakby zagrożona poprzez różne intrygi i tak dalej, i tak dalej. Czyli tak jak u Fredry. Dużo się dzieje, dużo, dużo fantastycznych dialogów, świetnie skrojona sztuka.
W obsadzie spektaklu znaleźli się zarówno doświadczeni aktorzy, jak i młodzi adepci sztuki teatralnej.
Bardzo to jest dla nas istotne, jeżeli widownia odbiera nas właśnie ze śmiechem, bo o to chodzi, jest to komedia. Pomaga nam to grać.
Ogromna radość, że możemy właśnie na tej scenie stać, tym bardziej jak właśnie reakcje publiczności są pozytywne, że czujemy, że oni się bawią razem z nami, to dla nas to jest jeszcze większa satysfakcja.
Teatr Robotniczy został założony przez nowosądeckich kolejarzy we wrześniu 1922 roku i jest jednym z najdłużej działających teatrów amatorskich w Polsce. W swojej 93-letniej historii wystawił ponad 350 premier.
Marcin Wyrostek Tango Corazon to projekt powstały w wyniku fascynacji muzyką argentyńską i latynoamerykańską, która zainspirowała muzyków do tworzenia tang we własnych aranżacjach jazzowych, klasycznych, musicalowych i klubowych. Repertuar zespołu oparty jest na tangach Astora Piazzolli i Richarda Galliano, a także autorskich kompozycjach Marcina Wyrostka.
Fascynacja, która trwa, można powiedzieć, 10 lat. Razem z Agnieszką Hase założyliśmy taki nasz pierwszy kształt projektu Tango Corazon, to wtedy był jeszcze kwintet. I to był taki koncert w Szkole Muzycznej w Zabrzu. I wtedy właśnie w rozmowach z Agnieszką często spotykaliśmy się gdzieś tam na korytarzu i była taka właśnie inicjatywa, żeby stworzyć taki projekt. I rzeczywiście od tego czasu również Richard Galliano, znakomity akordeonista, którym ja się do dzisiaj cały czas inspiruję, jest jakby takim człowiekiem, który teraz jest w posiadaniu bandoneonu Astora Piazzolli i kontynuuje w jakiś tam sposób jego dzieło muzycznie. No i też się inspirowałem Richardem Galliano, Astorem Piazzollą, gdyż Astor Piazzolla jest moim zdaniem geniuszem. Wzór do naśladowania, myślę, że dla każdego gatunku muzyki, dla każdego wykonawcy, który by chciał coś w jakimś tam innym gatunku coś podziałać, to można naprawdę się na Astorze Piazzolli bardzo dużo powzorować.
Rok temu w Chorzowie pojawiło się 16 kamer miejskiego monitoringu, a od niedawna mieszkańców strzeże jeszcze 11 dodatkowych. Urządzenia przez 24 godziny na dobę przesyłają obraz do Miejskiego Centrum Zarządzania Kryzysowego.
W listopadzie zakończyliśmy tak praktycznie drugą część rozbudowy miejskiego monitoringu. Nowych 11 miejsc, nowe kamery, częściowo w Chorzowie Drugim, również wzmocniliśmy obserwacje w rejonie Chorzowa Batorego, ale też w centrum i w rejonie Chorzowa Trzeciego. Policja, Straż Miejska, czyli te służby, które są odpowiedzialne za bezpieczeństwo, chwalą sobie współpracę w zakresie obserwacji monitoringu. Dzięki zainstalowaniu tego systemu tak naprawdę byliśmy w stanie zidentyfikować ponad 200 zdarzeń. Większość były to wykroczenia związane ze spożywaniem alkoholu, z dewastacją mienia, z osobami, które znajdowały się w okolicznościach zagrażających ich życiu, ale zdarzały się również przestępstwa.
Prócz Miejskiego Centrum Zarządzania Kryzysowego dostęp do kamer mają również dyżurni na komisariatach policji oraz Komenda Straży Miejskiej. Miejsca, gdzie pojawiają się kamery, wybierane są bardzo precyzyjnie. Policja wraz ze Strażą Miejską dokonuje analizy sytuacji w oparciu o statystyki i na tej podstawie podejmowana jest ostateczna decyzja, gdzie zawiśnie kolejna kamera. Cały system monitoringu wraz z utrzymaniem i trzyletnią opłatą za transmisję danych kosztował miasto ponad 800 tysięcy złotych. Pełen wykaz lokalizacji kamer miejskiego monitoringu można znaleźć na stronie Urzędu Miasta.
Clearex Chorzów przegrał derby z Nbitem Gliwice 2-3.
Dzisiaj Clearex nie miał atutu, żeby z nami wygrać. Zagraliśmy dzisiaj konsekwencje jako drużyna. Bardzo dobrze taktycznie, Łukasz w bardzo dobrze bramce bronił. No i tak jak mówię, no Clearex się nam nie mógł nic zrobić. Wygraliśmy zasłużenie, a tutaj jakieś niepotrzebne rzeczy, które się dzieją, no tak jak mówię, jest wideo, także trzeba będzie to przeanalizować, bo no, kolejna kolejka i kolejne takie błędy.
Rywale prowadzili 3-0 w sposób dość pewny. 5 razy wyskoczyli z piłką i strzelili nam te bramki. Podobnie było w Pniewach, sytuacja się powtarza. W meczu z Pogonią też mieliśmy swoje okazje, nie wykorzystaliśmy, potem jeszcze przegraliśmy przez przedłużony karny, bo jak się przegrywa jeszcze tak, gdzie drużyna wykorzystuje swoje sytuacje, to trzeba się z tym pogodzić, wtedy było trochę trudniej. No jest ciężko, no co tutaj dużo mówić, nie? 7 meczy, 4 porażki.
Ten mecz pokazywał, że ta gra w ten futsal w polskiej ekstraklasie no nie potrzeba dużo. Dobrze zaparkować autobus i kontrować, no i to może być skuteczne. Tak to też dzisiaj wyglądało. Rywale się nastawili na taką grę i wywieźli 3 punkty. Niestety kolejny mecz dajemy ciała. Najgorsze jest to, że ci zawodnicy, tak jak ja, którzy przyszli, mieli ciągnąć tą grę, a na razie to wygląda tragicznie. Gramy no piach. No i trzeba się uderzyć w pierś, bo naprawdę nie może tak wyglądać, że przegrywamy kolejny mecz z drużyną, którą możemy spokojnie ograć, która jest zdecydowanie w naszym zasięgu, a no każdy widział, jak to wyglądało. No. Pretensje ogromne możemy mieć tylko do siebie.
Pora na krótki flesz z pozostałych wydarzeń w mieście. Chorzowski kompleks Sztygarka przy ulicy Księdza Piotra Skargi z kolejną nagrodą. Zrewitalizowany zespół po dawnej kopalni Polska wyróżniono w konkursie Najlepsza przestrzeń publiczna województwa śląskiego. Zarząd województwa już po raz 16 nagrodził najciekawsze realizacje urbanistyczne i architektoniczne zrealizowane na terenie województwa śląskiego w minionym roku. W Chorzowie zakończono kolejną inwestycję sportową. Boisko zlokalizowane przy ulicy Katowickiej zostało kompleksowo zmodernizowane. Na obiekcie przybyło kolorów, zmieniła się także funkcjonalność miejsca. Teraz będzie można grać tu zarówno w padla, jak i w koszykówkę. Za kilka tygodni w nowej przestrzeni stanie sezonowe lodowisko. Od 1 grudnia z obiektu korzystać będą miłośnicy łyżew. Zobaczmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. W piątek w Chorzowskim Centrum Kultury wystąpi Kasia Kowalska. 7 listopada zapraszamy na bieg dwóch szybów. W najbliższą sobotę niebiescy podejmą Lechię Gdańsk.
Dziś to już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie comtv.pl oraz chorzow.tv. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!